Cześć, tutaj Natalia, a Ty słuchasz podcastu Angielski w piosenkach. W każdym odcinku tłumaczę tekst jednej piosenki, a Ty możesz uczyć się ze swoich ulubionych przebojów. Będę czytać wers w oryginale, tłumaczyć go i dodawać swój komentarz. Na końcu czekają na Ciebie ćwiczenia. Dziś zagłębimy się w jeden z najbardziej ikonicznych utworów Lany Del Rey, Born to Die, czyli Urodzeni, żeby umrzeć. Ta piosenka jest melancholijna, trochę hipnotyzująca, więc chciałabym się też przekonać, czy tekst będzie podobny. Możesz wziąć coś sobie do pisania, usiąść wygodnie i zaczynamy. Why? Dlaczego? Who? Me? Kto? Ja? Feet don't fail me now. Stopy nie zawiodą mnie teraz. Fail jako czasownik to nie udać się, nie powieść się albo zawieść. Take me to the finish line. Zabierz mnie na metę. Oh, my heart, it breaks every step that I take. O, moje serce, ono pęka przy każdym kroku, który stawiam. Mamy tutaj kolokację do zapamiętania. Take a step, zrobić krok. But I'm hoping at the gates. Ale mam nadzieję, że u bram. Pamiętajcie, że czasownik hope już znaczy mieć nadzieję, czyli nie mówimy I have hope, bo to jest kalka z polskiego. Wystarczy samo hope, I hope, I'm hoping. To już w całości znaczy mieć nadzieję. Dalej. They'll tell me that you're mine. Powiedzą mi, że jesteś mój. Walking through the city streets. Spacerując ulicami miasta. Is it by mistake or design? Czy to przez pomyłkę, czy celowo? By mistake to przez pomyłkę, a by design przeciwieństwo, czyli celowo. I feel so alone on a Friday nights. Czuję się taka samotna w piątkowe noce. Przypominam, że piątek to dzień tygodnia, a zawsze z dniami tygodnia używamy przyimka on. On Friday, w piątek. Dalej. Can you make it feel like home if I tell you you're mine? Czy możesz sprawić, że poczuję się jak w domu, jeśli powiem ci, że jesteś mój? It's like I told you, honey. Jest tak, jak ci mówiłam, kochanie.
Don't make me sad, don't make me cry. Nie zasmucaj mnie. Nie zmuszaj do płaczu. Sometimes love is not enough. Czasem miłość nie wystarcza. And the road gets tough. I don't know why. A droga staje się trudna. Nie wiem dlaczego. Tough to synonim do hard, po prostu trudny, ciężki. Dalej. Keep making me laugh. Let's go get high. Rozśmieszaj mnie. Chodźmy się naćpać. Get high to może tak właśnie mm, ładniej, delikatnie ujmując, odurzyć się substancjami. Dalej. The road is long, we carry on. Droga jest długa. Idziemy dalej. Try to have fun in the meantime. Spróbuj się dobrze bawić w międzyczasie. In the meantime, w międzyczasie. Jak możemy użyć tego wyrażenia? Na przykład My child is sleeping, so in the meantime I will learn some English. Moje dziecko śpi, a ja w międzyczasie pouczę się angielskiego. Dalej. Come and take a walk on the wild side. Chodź i przejdź się po dzikiej stronie. Take a walk albo have a walk znaczy iść na spacer. Let me kiss you hard in the pouring rain. Pozwól mi całować cię namiętnie w strugach deszczu. Pouring rain to po prostu taki właśnie ulewny deszcz. You like your girls insane. Lubisz, gdy twoje dziewczyny są szalone? O osobie chorej psychicznie na przykład powiemy, że jest insane, ale nie tylko. Może też na przykład plan, jakiś pomysł być insane, czyli szalony. Dalej. Choose your last words, this is the last time. Wybierz swoje ostatnie słowa, to jest ostatni raz. 'Cause you and I, we were born to die. Bo ty i ja urodziliśmy się, by umrzeć. Urodzić się jest zawsze po angielsku w stronie biernej, czyli zawsze mówimy zostałam, zostałem urodzony. I was born. Więc my się urodziliśmy, to powiemy we were born. Dalej. Lost, but now I am found. Zgubiłam się, ale już się odnalazłam. Zwracam uwagę na wymowę słowa found, znaleźć w czasie przeszłym. Piszemy ten wyraz przez O, ale wymawiamy wyraźnie przez A. Found. Znaleziony.
Dalej. I can see, but once I was blind. Widzę, ale kiedyś byłam ślepa. I was so confused as a little child. Byłam tak zdezorientowana, jak małe dziecko. Tried to take what I could get. Próbowałam wziąć to, co mogłam dostać. Scared that I couldn't find. Przerażona, że nie mogłam tego znaleźć. All the answers, honey. Wszystkich odpowiedzi, kochanie. We were born to die. Urodziliśmy się, by umrzeć. To już koniec tekstu. Według mnie jest to historia dwójki ludzi, którym na sobie zależy, którzy się kochają, ale ich bycie ze sobą im nie służy. No i ten związek też nie. Okej, powtórzmy sobie najważniejsze rzeczy, powtórz słowa i wyrażenia po angielsku i polsku. Fail. Zawieść, nie udać się. Take a step. Zrobić krok. I hope. Mam nadzieję. Tough. Trudny, ciężki. On a Friday night. W piątkową noc. By mistake. Przez pomyłkę. By design. Celowo. In the meantime. W międzyczasie. Take a walk. Iść na spacer. Pouring rain. Ulewny deszcz. Insane. Szalony. Ćwiczenie pierwsze. Powtórz słowa i wyrażenia po angielsku. Fail. Take a step. I hope. Tough. On a Friday night. By mistake. By design. In the meantime. Take a walk. Pouring rain. Insane.
Ćwiczenie drugie. Przetłumacz słowa i wyrażenia na język angielski. Zrobić krok. Take a step. Zawieść, nie udać się. Fail. Trudny, ciężki. Tough. Mam nadzieję. I hope. Przez pomyłkę. By mistake. W piątkową noc. On a Friday night. Celowo. By design. Szalony. Insane. Iść na spacer. Take a walk. Ulewny deszcz. Pouring rain. W międzyczasie. In the meantime. Dziękuję za wysłuchanie. Bardzo się cieszę, że tu ze mną jesteś. Jeśli lubisz uczyć się z piosenek, to możesz ten podcast polubić, obserwować lub zostawić komentarz. Jest to dla mnie znak, że moja praca Ci się podoba. Zajrzyj też do dodatkowych materiałów. Odcinki pojawiają się w każdą niedzielę. Zapraszam na mojego Instagrama kuchnia kropka angielskiego, gdzie możesz przesyłać swoje propozycje piosenek. Pamiętaj, żeby uczyć się regularnie i do usłyszenia. Cześć!